Cześć wszystkim, tu Kasia z człowiekczujący.pl. 14 lutego, więc pomyślałam sobie, że zrobię nagranie na temat natrętnych myśli w zaburzeniu lękowym, które dotyczą waszych relacji, waszych związków. Można powiedzieć, że to są takie nerwicowe klasyki, dlatego że tego typu wątpliwości, tego typu natrętne myśli bardzo często pojawiają się u osób z zaburzeniem lękowym i przybierają one najczęściej formę takich pytań, czy ja na pewno kocham swoją partnerkę, swojego partnera, czy ja to wiem na 100%, na pewno wiem, że ja tego partnera kocham, czy ten partner jest odpowiednią osobą dla mnie, czy to jest dobry wybór, czy ja jestem lojalna wobec swojego partnera, czy mój partner albo moja partnerka jest lojalny wobec mnie. No tutaj jakby form tych pytań może być wiele w zależności od inwencji waszego umysłu i tego, jak wiele czasu temu poświęcacie. Im więcej czasu poświęcacie, w tym oczywiście więcej pytań dostaniecie. Tego typu wątpliwości najczęściej dotyczą osób, które są albo w fajnej relacji, w jakimś związku, na którym im zależy, albo w ogóle związki dla tych osób są ważne, relacje i zawsze te osoby gdzieś tam przywiązywały dużą wagę do tego. I też tak zauważyłam, że często to się lubi przyczepiać, tego typu natrętne myśli lubią się przyczepiać osób, które mają takie troszeczkę takie dość pryncypialne podejście do związków, do relacji, do tego, jak powinno być, do tego, co oni powinni czuć, jak się powinni czuć. W ogóle często te osoby jeszcze przed zaburzeniem mają troszeczkę niewłaściwe podejście do różnych rzeczy w życiu, w tym do związków. Mają często takie podejście perfekcjonistyczne i później w zaburzeniu, będąc już, może to procentować właśnie tego typu natrętnymi myślami. Często jest tak, że osoby doświadczające takich myśli mają takie poczucie, że muszą doświadczać jakichś rzeczy we właściwy sposób. W ogóle w zaburzeniu lękowym my bardzo często mamy takie poczucie, że musimy doświadczać wszystkiego we właściwy sposób, że my na przykład mamy takie poczucie, że my powinniśmy się czuć szczęśliwi, tak normalnie, na co dzień. A jak się nie czujemy szczęśliwi, to już zaraz zakładamy, że to jest jakiś stan, jakiejś nie wiadomo jakiej anomalii, że to pewnie depresja. Mamy takie poczucie, to bardzo właśnie często prowadzi do tego, że my zaczynamy kontrolować swoje stany wewnętrzne i mamy takie poczucie, że my musimy to pilnować, że my musimy pilnować to, jak się czujemy. I to samo się dzieje, jak ktoś ma natręty związane z relacjami. Takiej osobie wydaje się, że ona musi kontrolować to, co czuje do swojego partnera, ewentualnie to, co partner czuje do niej, że musi stale to monitorować, stale, tak jak na przykład osoby, które mają natrętne myśli dotyczące na przykład ich stanu zdrowia, natrętnie chodzą, nie wiem, i się badają i sprawdzają to wszystko po 1000 razy, ciągle ciśnieniomierz jest w użyciu albo jakieś inne przyrządy do pomiarów. Tak osoby, które mają natrętne myśli dotyczące relacji, związków, mają taką potrzebę ciągłego upewniania się w tych związkach, czy oni na pewno kochają tego partnera, czy ten partner ich kocha, co oni czują. Oni cały czas chcą jakby monitorować, co czują i czy na pewno oni czują te uczucie do tego partnera, czy na 100% tak ciągle jest. Oczywiście <laughs> nikt z nas nie jest w stanie monitorować swoich stanów wewnętrznych 24 godziny na dobę i ciągle gdzieś tam pilnować, czy to, co czują, to jest na pewno właściwe, to jest to odpowiednie, to, co powinni czuć. Zresztą im bardziej próbujemy monitorować te stany wewnętrzne, tym bardziej jakby nie mamy z nimi kontaktu. Przez to, że przestajemy mieć z nimi kontakt, to zaczynamy szukać tego potwierdzenia gdzieś tam na zewnątrz. I bardzo często jest tak, że takie osoby zaczynają szukać tego potwierdzenia, na przykład czy partner na nich patrzy, czy ile razy na nich spojrzał, jak gdzieś na przykład na kolacji byli, czy partner jest odpowiednio zazdrosny, czy ja jestem odpowiednio zazdrosna o partnera, bo może jak nie jestem odpowiednio zazdrosna, to już mi nie zależy. No słowem te osoby próbują jakoś to skontrolować. Jak nie mogą skontrolować swoich stanów wewnętrznych, które ciągle próbują kontrolować i właściwie przez to już mają groch z kapustą w głowie, bo przez te ciągłe jakby takie próby właśnie sprawowania tej kontroli, że ty musisz odpowiednio się czuć w danym momencie, że musisz mieć odpowiednie myśli, odpowiednie odczucia, to powoduje, że tym osobom się wydaje, że jakby sami już nie rozumieją, co oni czują, bo dostają poplątania z pomieszaniem przez ten nadmiar kontroli, więc to powoduje, że zaczynają tych rzeczy jakby wyznaczników tego, jak jest, upatrywać też na zewnątrz, bo już jakby ze swoim wnętrzem nie mogą złapać tej łączności właśnie przez ten nadmiar kontroli, przez to, że cały czas gdzieś tam sobie mówią, że coś tam powinni czuć, jakoś się tam powinni czuć, a niekoniecznie się tak czują. Też bardzo często bywa tak, że w zaburzeniu wręcz jesteśmy odcięci od naszych emocji, tak po prostu w wyniku tego, że jest ich nadmiar i w pewnym momencie może dojść do takiego odcięcia. No i to już w ogóle powoduje u takich osób jakąś taką konsternację, bo te osoby mało, że mają takie poczucie, że powinni tą na przykład miłość do tego partnera tak czuć, tak stuprocentowo, to oni jeszcze nic nie czują. I już w ogóle dochodzi do pomieszania z poplątaniem, bo taka osoba po prostu jakby nie wie, czego właściwie się chwycić, bo jej się wydaje, że ona powinna być pewna wszystkiego. Takim osobom Takie osoby, podobnie jak wszystkie inne z innymi natrętami, nie tolerują niepewności. My, będąc w zaburzeniu, nie tolerujemy niepewności. Niepewność nas po prostu przerasta, przytłacza, wydaje nam się czymś nie do zniesienia. To powoduje, że zaczynamy całymi dniami rozważać, że zaczynamy zostawiać wszystkie inne rzeczy, siedzimy w swojej głowie i całymi dniami rozważamy, czy jest tak, czy inaczej, bo my po prostu nie jesteśmy w stanie znieść tej niepewności. I tak samo dzieje się dokładnie u osób, które mają natrętne myśli związane z relacjami. Tego typu osoby, po prostu ich ta niepewność przerasta. One muszą wiedzieć w tej chwili, czy one kochają tego swojego partnera, czy nie kochają. One muszą to ustalić ponad wszelką wątpliwość, a oczywiście im bardziej chcą to ustalić ponad wszelką wątpliwość, tym więcej umysł zaczyna serwować pytań w rodzaju a co jeśli, a czy na pewno i tym podobne, dlatego że im bardziej zajmujemy się natrętnymi myślami, tym więcej ich dostajemy. Słuchajcie, z natrętnymi myślami jak z terrorystami nie rozmawiamy. Jeżeli zaczniesz rozmawiać z natrętnymi myślami, zaczniesz odpowiadać na te pytania, to dostaniesz tych pytań bez końca. To nie jest tak, że wy w końcu się uspokoicie, że odpowiadając na te pytania w którymś tam momencie dojdziecie do takiego punktu, że po prostu się wyczerpie pula i będzie spokój. Nie, to tak nie działa. Pytań będziecie dostawać bez końca, nawet tych samych, tylko podanych na milion sposobów, a czy może, a czy na pewno. Bardzo często jest tak, że przy tego typu myślach natrętnych, jeżeli my nie chcemy się już na przykład tym zajmować, mówimy dobra, dosyć, już mam dość, to bardzo często pojawiają się tego typu myśli natrętne, że no a co jeżeli to jest jakiś twój głos wewnętrzny, to jest jakaś twoja intuicja, to jest jakiś, nie wiem, znak od Boga, coś ci daje do zrozumienia, że powinnaś przemyśleć ten związek, że może to jest po prostu jednak jakiś znak, a ty się tym nie chcesz zajmować. No jak ty się możesz tym nie zajmować, jak to jest może głos twojej intuicji, który właśnie daje ci do zrozumienia, że zastanów się nad tym wszystkim. Słuchajcie, to nie jest żaden głos intuicji od Boga, ani nic w tym stylu. To są po prostu natrętne myśli, które łapią się różnych sposobów, żeby was wciągać w zastanawianie się nad tym. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego się tak dzieje, że my, będąc w stanie zaburzenia lękowego, jesteśmy bardzo uwrażliwieni. Jesteśmy uwrażliwieni do tego stopnia, że nasz umysł może reagować jako na zagrożenie nawet na myśl. I w momencie, kiedy jakaś myśl pojawi się w naszej głowie, bo umysł szuka tych zagrożeń i może się właśnie przyczepić tej myśli jako tego zagrożenia, to my w tym momencie jakby dajemy, no momentalnie nasza uwaga jest przekierowana na tą myśl, dlatego że no, umysł po prostu schwycił się jej jako zagrożenia. Dodatkowo jeszcze z reguły przy tego typu myślach, których właśnie umysł się przyczepi jako tego zagrożenia, my odczuwamy bardzo silny lęk, a lęk jest emocją, która powoduje, że nasz umysł zaczyna się na tej myśli skupiać, bo jeżeli jakiejś myśli towarzyszy jakaś silna emocja, to dla naszego mózgu, dla naszego umysłu ta myśl jest bardzo ważna się staje, a szczególnie jeśli tą emocją jest lęk, dlatego że lęk z punktu widzenia naszego przeżycia jest bardzo ważną emocją. Dlatego jeżeli jakiejś myśli towarzyszy bardzo silny lęk, to nasz umysł momentalnie idzie w tą myśl. A jeszcze dodatkowo będąc w zaburzeniu, nasz umysł szuka tych zagrożeń, więc no jakby dostaje te zagrożenie, więc jakby z tych powodów on się czepia tej myśli i on będzie robił wszystko, żebyś ty się tą myślą zajmował. Dlatego, że jeżeli umysł uznaje to za zagrożenie, to będzie wyczyniał cuda na kiju, jeżeli chodzi o pytania, żeby tylko cię jakby wciągnąć dalej w zajmowanie się, dlatego że z punktu widzenia naszego umysłu jest to logiczne. On próbuje jakby, żebyś, no co ty się będziesz teraz zajmować, nie wiem, film będziesz oglądać, jak tutaj są sprawa życia albo śmierci się waży. Oczywiście no, nic się nie waży, ale no, dla naszego umysłu jest to zagrożenie i nasz umysł będzie robił wszystko, żeby nas wciągać w zajmowanie się tym. I teraz my tym, co musimy zrobić, jest coś, co wydaje się takie trochę jakby wbrew naturalnym tendencjom. Czyli my musimy to zostawić, pozwolić tym pytaniom wszystkim, tym myślom być i bez prób odpowiadania na nie, bez prób rozstrzygania, dlatego że te próby i tak są skazane na porażkę, i tak nie odpowiesz na te pytania, i tak tego nie rozstrzygniesz, dlatego że twój umysł będzie grał cały czas z tobą w grę. Jak ty będziesz próbowała coś rozstrzygać, to on będzie zadawał ci ale, a może jednak. Słuchajcie, i tutaj naprawdę bardzo często też pojawia się coś takiego, że na przykład jak jakaś osoba zaczyna mieć wątpliwości, czy na pewno jest w porządku względem swojego partnera, no i sobie zaczyna tłumaczyć, no jestem w porządku, przecież nigdy go nie zdradziłam, nigdy go nie oszukałam, i tak dalej, no to wtedy umysł może zaserwować nam taką myśl, a co jeśli ty nie pamiętasz to, że na przykład zdradziłaś swojego partnera? No i teraz spróbujcie sobie udowodnić ponad wszelką wątpliwość, że nie jest tak, że wy, nie wiem, tracicie poczytalność w pewnym momencie i zdradzacie swojego partnera. To w ogóle cud, że ciąży w ogóle z tego nie ma. Że, nie wiem, lunatykujecie po nocach i zdradzacie w tym czasie swojego partnera. I teraz spróbujcie sobie udowodnić, że tak nie jest. No, wydaje się absurdalne, że w ogóle, no, gdzie takie myśli, ale naprawdę w zaburzeniu lękowym bardzo często pojawiają się takie myśli. To nie tylko u osób, które mają myśli natrętne związane z relacjami, ale też ja na przykład miałam natrętne myśli związane z natrętami samobójczymi i też jak już w pewnym momencie to zaczynałam odrzucać i mówić, dobra, no przecież ja w ogóle, gdzie ja będę się zabijać, jak ja w ogóle takich myśli nie mam. Znaczy myśli, no natrętne myśli miałam różne, ale gdzie ja w ogóle no nie chcę tego robić.
No to wtedy się pojawiało, a co jeśli ty po prostu stracisz jakąś kontrolę nad sobą, stracisz panowanie i w ogóle zrobisz to w jakiejś, nie wiem, w jakimś szale, w jakimś nie wiadomo czym, albo zaczniesz lunatykować po nocy, no i po prostu to zrobisz. No. Nawet do takiego stopnia ja już mogłam dojść w tym, że a co jeśli może ty to <laughs> zrobiłaś i nie wiesz, że nie żyjesz. No to jakby będąc w zaburzeniu lękowym nie ma czegoś takiego jak poziom absurdu, którego natrętne myśli nie przekroczą. Zresztą, tak jak już mówiłam wcześniej, dla waszego umysłu nie jest istotne, jak bardzo coś jest absurdalne, prawie że niemożliwe, tylko jak katastrofalne byłoby to w skutkach. Na tym się skupia, że co to będzie za katastrofa, jeśli jednak. I tak samo na przykład osoby, które jeżdżą samochodem i miewają natrętne myśli związane z tym, że może gdzieś zjadą z drogi na czołowe w drugi samochód, bo może im coś odwali, albo gdzieś tam kogoś rozjadą, bo nie wiem, bo przestaną się kontrolować i tak dalej. I te osoby też bardzo często, gdy próbują prowadzić jakieś dialogi z tymi myślami i odrzucać je, że no gdzie, no przecież bym widział, no to zaczynają dostawać tego typu myśli, że a co jeśli ty kogoś potrąciłeś albo potrąciłaś, ale tego nie zauważyłeś. Wracasz do domu, samochód niby w porządku, ale to jest jakimś cudem może gdzieś tam chłop albo jakaś baba nie żyje, a ty po prostu ją potrąciłeś i mało, że tego nie zauważyłeś, to jeszcze śladu na samochodzie nie ma. I wydaje się absurdalne, ale jest bardzo wiele osób, które potrafią wracać się, jeździć, sprawdzać, czy tam gdzieś ktoś nie leży w jakimś rowie, czy albo sprawdzać jakąś lokalną prasę, czy tam gdzieś kogoś nie znaleziono potrąconego albo co gorsza nieżywego, bo te osoby po prostu jakby zaburzenie nam tak mąci w głowie, że my jesteśmy w stanie po prostu wierzyć w jakieś totalne absurdy, łącznie z jakimiś siłami nadprzyrodzonymi, nie wiadomo czym, bo po prostu nie jesteśmy w stanie znosić tej niepewności, tego wiecie, tego ułamka procenta niepewności, że a co jeśli może. I słuchajcie, najgorszą rzeczą, jaką można sobie zrobić, to jest zacząć na te wszystkie pytania odpowiadać i prowadzić dialog z tymi myślami. Dyskutować, przekonywać, udowadniać coś. Słuchajcie, wy tam nie macie nic do udowodnienia, nic do wyjaśnienia i nic z tymi myślami w ogóle do pogadania. To nie jest tak, że wy musicie się teraz przekonać, że to jest wszystko nieprawda, udowodnić sobie ponad wszelką wątpliwość, że na pewno nie zdradzaliście tego partnera, że na pewno jesteście w porządku, że na pewno kochacie, bo po pierwsze i tak tego wszystkiego sobie nie udowodnicie. To jest gra do swojej bramki. Im bardziej będziecie się starali udowadniać, tym więcej pytań będziecie dostawać, a co, a może i tak dalej. Tego nie wolno w ogóle zaczynać robić, bo to nie ma sensu i to do niczego nie prowadzi. Znaczy, jedyne, do czego was to może zaprowadzić, to do ataku paniki albo do wizyty na sorze, bo w którymś momencie po prostu będziecie przerażeni skalą tych wszystkich pytań i niekończącego się ale, a co jeśli i waszego coraz większego przerażenia z tym związanego. Dlatego To, co trzeba zrobić, to jest zostawić te myśli w spokoju. Ja wiem, że się to wydaje niemożliwe, bo zdaję sobie sprawę, że poziom lęku szybuje w tym momencie. Zdaję sobie sprawę, że Wam się to wydaje po prostu, no nie, no tego się nie da zostawić, bo no tego typu myśli, gdy zaczynają się pojawiać w zaburzeniu, no to my mamy takie przekonanie, że no nie, no przecież my to musimy ustalić. Nam się wydaje, że słuchajcie, w ogóle natrętnym myślom, takim cechą charakterystyczną natrętnych myśli jest to, że towarzyszy im silny lęk. Przez to te myśli tak mocno się zapisują i przez to właśnie tak szybko stają się między innymi przez to natrętne, bo gdy myśli towarzyszy bardzo silna emocja, taka jak na przykład lęk, to ona bardzo mocno się zapisuje w naszej głowie, bardzo momentalnie dostaje od nas dużo zainteresowania. I no to powoduje, że nam się wydaje, że tego typu myśli no nie da się zostawić. No jak ja mam teraz zostawić te myśli? No jakby wy się nie możecie zająć niczym innym, praca was nie interesuje, rozmowy z innymi ludźmi was nie interesują, no nic was, filmy, książka, nic was nie interesuje. Wydaje się, że trzeba to ustalić, bo właśnie drugą taką charakterystyczną cechą natrętnych myśli jest to, że towarzyszy im przymus, że wy czujecie, że po prostu wy musicie to rozstrzygnąć, wy musicie ustalić, wy musicie wiedzieć na 100%, kochacie tego partnera, czy nie kochacie tego partnera. Przez to no właściwie nic innego was nie interesuje i całymi dniami byście się zajmowali tylko tym ustalaniem. Prawda jest taka, że wy nic nie macie tam do ustalenia i nic nie macie tam do rozwiązania. Jedyne, co macie do zrobienia, to jest to, żeby nauczyć się, jak te myśli przepuszczać, żeby nauczyć się tym myślom dawać przechodzić bez waszego zainteresowania, bez waszego zaangażowania, bez waszej reakcji. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że no to może się wydawać bardzo trudne, ale im szybciej zaczniecie się w tym szkolić i uczyć się tego, jak przepuszczać te myśli, jak nie reagować na nie, jak nie dyskutować z nimi, no tym łatwiej wam to będzie zrobić, bo wiadomo, że im dłużej będziecie sobie nakręcać te dyskusje z tymi myślami, te rozmowy, tym ciężej później będzie to wszystko w drugą stronę odkręcać, aczkolwiek to nie jest niemożliwe. To nie jest tak, że jeżeli już tam macie ileś czasu takiego funkcjonowania, że po prostu dyskutujecie z tymi myślami, rozmyślacie, analizujecie, to tego się już nie da odkręcić. Oczywiście, że się da, ale tak jak mówię, im szybciej się to zacznie, im szybciej się to zrozumie i zacznie się właściwie działać, tym po prostu no, cały proces prawdopodobnie będzie szybszy. Dlatego no, trzeba to, co się trzeba nauczyć w zaburzeniu lękowym, to nie jest tak, jak niektórzy gdzieś tam często w pytaniach błądzą, że no co ja mam zrobić z jakimś objawem, jak się pozbyć jakiejś myśli, jak się pozbyć jakiegoś objawu. To w ogóle jakby nie jest w tym rzecz. To, co macie do zrobienia w zaburzeniu lękowym, to jest nauczyć się, jak przepuszczać myśli, jak nie reagować na objawy, jak zachować w tym wszystkim spokój. I to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, więc też Sugeruję, żeby mieć do tego wszystkiego pokorę, bo to naprawdę nie jest tak, że wy sobie czytacie jakiś jeden tekst, mój czy kogokolwiek innego i już to zaczynacie stosować, bo to tak nie działa. Tego się trzeba nauczyć, w tym się trzeba szkolić, to jest jakiś proces dochodzenia do tego. To nie jest tak, że ktoś sobie coś tam przeczyta i od razu to zastosuje, bo to jest w praktyce praktycznie niemożliwe. Także no, tego się trzeba nauczyć. Na samym początku może być Wam bardzo ciężko te myśli przepuszczać, nie reagować na nie, dlatego dobrze jest wtedy sobie pomagać takimi technikami jak chociażby ośmieszanie czy racjonalizacja, ale też pod warunkiem, że Wy rozumiecie te techniki, że rozumiecie, po co to robicie i co robicie. Bo jeżeli Wy stosujecie na przykład racjonalizację po to, żeby się cały dzień przekonywać z tymi myślami, że one jednak nie mają racji, uważacie to za racjonalizację, no to to nie jest żadna racjonalizacja, bo Wy macie, znaczy nie jest żadna racjonalizacja w rozumieniu takim, która by osłabiała wartość tych myśli, dlatego że wy dyskutując całymi dniami z tymi myślami, no tylko i wyłącznie utwierdzacie wasz umysł, że no jest coś na rzeczy, no bo jakby tu coś nie było na rzeczy, to ty byś nie dyskutowała cały dzień w tym temacie. A skoro ty cały dzień nic innego nie robisz, jak przekonujesz te myśli, że nie, wy nie macie racji, ja kocham swojego partnera, albo nie wiem, jakieś dyskusje prowadzisz innego rodzaju, to po prostu to nie jest żadne obniżenie wartości tym myślom. To jest wręcz przeciwnie, to jest cały czas podbijanie wartości, to jest cały czas jeszcze windowanie tej wartości wyżej. Ta racjonalizacja, która ma sens, to jest racjonalizacja, która polega na tym, że przypominacie sobie, czym są natrętne myśli, jak one działają i że nie dyskutujecie z natrętami. Tak jak powtórzę jeszcze raz, z natrętami jak z terrorystami nie prowadzi się żadnych dyskusji, bo to prowadzi do niczego. To będzie prowadziło tylko i wyłącznie do tego, że tego jakby wy nie macie szansy tutaj wyjść zwycięsko z tego. Im bardziej będziecie dyskutować z tymi myślami, tym więcej będziecie ich dostawać i tym będzie gorzej. Dlatego, tak jak mówię, tą racjonalizację trzeba stosować w taki sposób, że ona ma obniżać wartość tych myśli, że wy sobie przypominacie, z czym macie do czynienia. Tak samo ośmieszanie. Ośmieszanie też nie może polegać na tym, że cały dzień rozpaczliwie po prostu gadacie z tymi myślami, tylko to ma polegać na tym, że ośmieszacie tą myśl i wracacie do swoich zajęć. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że przy bardzo silnych stanach lękowych i przy bardzo dużym poziomie napięcia to się nie da tak, że sobie tam coś utniecie i wracacie, bo te myśli po prostu krążą wokół was non-stop i one właściwie co chwila wracają. I niestety, będąc w stanie takiego bardzo silnego przeciążenia układu nerwowego i takich naprawdę silnych stanów lękowych, to te analizy trzeba przerywać właściwie non-stop, właściwie ciągle. Ja pamiętam, że na samym początku, jak Jak miałam, no to ja właściwie, Jezu, te analizy to leciały ciągle. Właściwie ciągle. Ja musiałam cały czas przekierowywać gdzieś tam swoją uwagę na coś, nie wiem, nucić sobie coś, śpiewać pod nosem, żeby tylko jakoś to przerywać te analizy. No na początku jest to trochę męczące, znaczy trochę, nawet, nawet bardzo męczące, ale no jakby im bardziej trzeba mieć świadomość, że im bardziej będziecie to robić, im bardziej będziecie to przerywać, nie wchodzić w to, nie nakręcać się w tym wszystkim, tym szybciej uspokoicie układ nerwowy i tym szybciej ten poziom analiz troszeczkę spadnie, bo jak im bardziej się będzie uspokajał wasz układ nerwowy, tym mniej będziecie dostawać tych analiz. Im mniej będziecie wchodzić w te analizy, tym mniej będziecie dostawać tych analiz. Dlatego tym, co trzeba robić, to jest właśnie nauczyć się przepuszczać to wszystko, nie reagować po to, żeby ten układ nerwowy miał szansę się uspokajać i żebyście wy dostawali tego mniej, żeby po prostu z czasem byłoby wam łatwiej to przepuszczać, bo po prostu tego wszystkiego będzie mniej. Druga sprawa, że też im bardziej się uspokaja układ nerwowy, tym bardziej rośnie też poziom takiego, bym powiedziała, troszeczkę logiczności, racjonalności i troszeczkę zaufania do siebie. Oczywiście on nie rośnie tak, że od razu tam wystrzela, że jesteście już tutaj znowu pewni siebie i racjonalni. Nie, on rośnie bardzo powoli, ale mimo wszystko rośnie. Im bardziej się ten układ nerwowy uspokaja, tym ciężej wam jest uwierzyć w jakieś takie totalne absurdy waszej głowy. Im bardziej jesteście w jakimś takim stanie napięcia i uwrażliwienia tego układu nerwowego, tym bardziej jesteście w stanie wkręcać się w jakieś cuda na kiju i totalne absurdy. Także no tym, z czym trzeba się szkolić, to właśnie w tym obniżaniu wartości natrętnym myślom, po to, żeby z czasem ten układ nerwowy się mógł uspokajać. Dobra, to będzie na tyle. Nie wiem, czy to nie będzie, czy nie nagram jeszcze drugiego nagrania w tym temacie, ale póki co kończę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie w walentynki. Trzymajcie się.